Mieszanki gumowe, które wykonaliśmy na walcowni. Układamy receptury tych mieszanek, ilości jakich składników i, i, i proporcje, sposób wykonania tych mieszanek i wtedy na tutaj znajdujących się urządzeniach wykonujemy poszczególne badania. To jest urządzenie, taki, taki analizator procesu, na którym każda produkowana partia mieszanki gumowej jest sprawdzana pod kątem powtarzalności parametrów poszczególnych.
Nie, nie pokazujesz.
No i taka jest kontrola jakości właśnie tych mieszanek.
Mhm.
Tam są takie wykresy, które właśnie ilustrują nam tutaj, w jaki sposób zachodzi wulkanizacja, czyli taki, czyli podstawowy proces tutaj, którym się zajmujemy w firmie. Matematyczne wykresy.
Mhm. Ósmego. Setnych.
I oprócz tego jeszcze badamy mieszanki gumowe takie zwulkanizowane już na takie badania fizyko-mechaniczne, czyli na ich wytrzymałość, jaką mają rozdzierność, twardość i takie podstawowe badania, które nam mówią, na co mieszanka może być przeznaczona, jaki, jaki, w jaki sposób będzie zachował się wyrób, który zostanie wyprodukowany z tej mieszanki. Także poszczególne aparaty służą do różnych badań.
Słuchajcie, to jest taka próbka już zerwana, badanie wytrzymałości. Tutaj zobaczcie, jest takie wiosełko rozciągane i w którym momencie się zerwie. Między innymi w ten sposób badamy już gumę wulkanizowaną. Jak ktoś jest silny, to no zobacz.
A ile wytrzymuje?
Weź tak chwyć i sobie
To jest megapaskalach. To się mierzy
Weź tak
rozrywaj.
jednostką, jednostką wytrzymałości jest
powoli, żebym mogła chwycić.
No rozciągaj, ja zerwij.
megapascal.
Ściągaj.
No nie da rady.
A, to kiepsko.
Za dobra guma.
Wiktor, no dalej.
O. No.
No, siły trzeba było.
Dobre śniadanie zjadł, to zerwał.
Znaczy, ta próbka jest tak robiona, żeby ją zerwać, nie?
Aha.
No. <laughs>
Tą szczękę i tutaj urządzenie podnosi, rozciąga tą próbkę i w tym momencie, jak ona już jest nawet na takiej wysokości, po prostu ta próbka zrywa się i tutaj komputer pokazuje nam, jaka to jest siła, jakie, jakie po prostu naprężenie zostało, przy jakim naprężeniu próbka została zerwana.
A co my tutaj mamy, jeśli chodzi o nowości w
Ona się tutaj jak
Okej, ale...
bo to się klei. Kleiło to jest struktury, dlatego jest do wewnątrz kształt wygrywane.
No właśnie chwila, chwila. Tego... No to silnika na podstępie. Sorry. Ja robię
Nie, chodźcie, bo musimy tutaj
Tak, tylko trzeba.
No.
A to jest ten krok. Co? Ten krok. Gdzieś ten krok, nie?
A jak, jak nie trafi?
Teraz będzie patrz.
A trafi?
A później może obejrzę, bo coś to widzę.